Witajcie kochani. Dzisiaj Wam pokażę, jak robi się domowy jogurt. Aby zrobić ten jogurt, potrzebna Wam jest taka maszyna. Ja tą maszynę kupiłam tutaj. Ona się nazywa Dash, ale tą maszynę można kupić też w Europie. W związku z czym jest to taka ocieplająca jakby maszyna i tutaj jest 7 takich właśnie słoiczków. Każdy słoiczek jest z zakrętką. Na razie włożę to z powrotem. One są już wymyte, przygotowane do robienia jogurtu. Potrzebne jest Wam 5,5 szklanki mleka. Obojętnie jakie mleko. Może to być mleko odchudzone, pełne mleko, albo nawet mleko roślinne. Potrzebne Wam jest również 1/3 szklanki jogurtu starego, jogurtu, które żeście zrobili poprzednio. Potrzebna Wam jest ta resztka tego jogurtu albo po prostu jogurtu ze sklepu, bo będziecie łączyć ten jogurt, będziecie łączyć z tym mlekiem. Jak mleko się później zagotuje i ostudzi. Więc wlewamy mleko do garnka. Wlewamy mleko do garnka i będziemy to mleko gotować. Gotujemy mleko do momentu, kiedy zaczną się robić takie banieczki, zacznie wrzeć i taka pianka się zrobi. Także do tego momentu. Mleko cały czas mieszamy do momentu zagotowania. Gotujemy tak długo, aż osiągnie temperaturę 180 stopni Fahrenheita. Jest 180 stopni. Teraz mleko odstawiamy na bok i czekamy, aż oziębi się do temperatury 100 stopni Fahrenheita. Mleko się ugotowało i wystudziło. Temperatura mleka teraz powinna wynosić 100 stopni Fahrenheita. Patrzymy. Jest 100 stopni. Teraz bierzemy, odlewamy jedną szklankę tego mleka.
Wkładamy ten jogurt, który mieliśmy przygotowany z poprzedniego jogurtu. Mieszamy. Wlewamy do tego mleka przygotowanego i ostudzonego. Teraz wszystko mieszamy i przelewamy do tych malutkich słoiczków. Ja się posłużę tutaj tą miarką, bo będzie łatwiej mi wlewać. Teraz podolewam wszędzie tam, gdzie jest mało, żeby zużyć całe mleko. Tych słoiczków już nie przykrywamy tymi zakrętkami, tylko przykrywamy tą przykrywką taką, która przyszła z tą maszyną całą. Wkładamy do prądu i tutaj naciskamy timer, czyli 8 godzin. Musi się to tutaj być 8 godzin w tym i przyciskamy start.
I po 8 godzinach mleko będzie zrobione, z mleka będzie zrobiony jogurt. Wkładamy go do lodówki co najmniej na 3 godziny, żeby był zimny i żeby po prostu ostygł bardziej. A teraz pokażę Wam te jogurty, które leżakowały w lodówce przez 3 godziny, w jakiej one są konsystencji. Więc wybiorę ten jogurt z tego słoiczka. One są pyszne, kwaśne, takie jakie powinny być, ze wszystkimi probiotykami. I można tutaj sobie wziąć też, dać na przykład trochę malinek, jak ktoś lubi, dać trochę miodu, cokolwiek lubicie. I tak to wygląda, bardzo prosto się robi, więc zapraszam, spróbujcie ten przepis. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia.
Właśnie rzuciłam pracę, żeby robić dla was filmy. Dajcie suba!